Jak zdobyć pierwszych klientów, kiedy dopiero zaczynasz i kiedy nie masz jeszcze zbudowanej marki? Możesz oczywiście skorzystać z doświadczeń innych przedsiębiorców, sięgnąć po jakąś biografię człowieka sukcesu, sprawdzić, jak on zaczynał i zastosować to samo u siebie, ale to nie zawsze jest dobry pomysł. Po pierwsze, jeżeli taki człowiek sukcesu opowiada o tym dzisiaj, po latach, no to może już nie pamiętać szczegółów, a nawet jeżeli te szczegóły pamięta, to prawdopodobnie sposób, który zadziałał 15 czy 20 lat temu, dzisiaj już nie będzie tak skuteczny. Dużo lepiej byłoby zapytać o takie początki i o zdobywanie pierwszych klientów kogoś, kto zdobywał ich stosunkowo niedawno. I właśnie to zrobimy w tym odcinku.
Mała Wielka Firma. Podcast dla biznesu, rozwoju i przyjemności słuchania. Zaprasza Marek Jankowski.
To jest odcinek numer 328, jeden z cyklu takich odcinków wakacyjnych, w których przypominam fragmenty najciekawszych rozmów z małej wielkiej firmy. Te rozmowy, nawet jeżeli kiedyś je słyszałeś, to teraz pojawiają się w trochę innym zestawieniu, w trochę innym kontekście, więc gwarantuję, że nawet jeżeli znasz te odcinki, które tutaj przypominam, to znajdziesz w tych fragmentach coś innego dla siebie, spojrzysz na nie trochę innym okiem. Dzisiaj zajmiemy się 10 sposobami na zdobywanie klientów, gdy startujesz i nie masz jeszcze zbudowanej silnej marki. Jeżeli twój biznes, twoja firma startuje od zera, to pierwszy człowiek, którego przedstawię w tym odcinku, Rafał Tomal, startował z poziomu minus 100. Jak to możliwe? Po ukończeniu szkoły średniej w Polsce Rafał wyjechał do Stanów Zjednoczonych i znalazł się w zupełnie nowym środowisku. Nie miał tam żadnych znajomości, nie miał nikogo, kto wprowadziłby go do jakiejś firmy czy przedstawił jakiemuś klientowi. No i na początku Rafał robił różne rzeczy, żeby się utrzymać, natomiast chciał projektować strony internetowe. Tym się zajmował, na tym się skupiał i projekty, które tworzył, wrzucał do różnych serwisów dla projektantów. Dzięki temu wypatrzył go człowiek z takiego serwisu Copyblogger, stworzonego przez Briana Clarka, znanego amerykańskiego content marketera, i praca dla Copyblogera, praca dla tej znanej marki okazała się dla Rafała świetnym sposobem na zdobywanie klientów na inne projekty, które Rafał realizował jako freelancer.
Starałem się wyrobić sobie taką swoją niszę, bo wiedziałem, że nie będę najlepszym designerem na świecie, nie, wiedziałem, że nie mogę być znany i ze wszystkich stron, więc wybrałem sobie niszę i po prostu jeżeli już mam być dobry, to chciałem być najlepszy tylko w tej jednej niszy, a jakimś dziwnym trafem wśród marketerów nie ma dobrych <laughs> designerów, więc <laughs> łatwiej mi pewnie było się przebić. Ogólnie także to była moja nisza, WordPress i marketing. Jak ktokolwiek później zaczął pytać o designera, to zawsze padało moje nazwisko. Także ci wszyscy ludzie, którzy są na tej liście, poznałem ich gdzieś na jakichś konferencjach, którzy właśnie przedstawiłem się, że pracuję z Brianem Clarkiem, przedstawiłem się, że pracuję z Copybloggerem, więc automatycznie zbudowało mi autorytet, dało mi taką przepustkę, że jestem sprawdzony i muszę być wiarygodny. Też dużo projektów zrobiliśmy dla tych klientów w ramach mojej pracy w Copybloggerze. Pomagaliśmy im przenieść ich strony na nasz Genesis Framework ze StudioPressu. Także dużo rzeczy robiłem i też dla tych klientów ponad swoją pracę pomagałem, bo nieraz wracali do mnie, pytali mnie o feedback do designu, pytali mnie jakieś małe przeróbki i robiłem dużo dla nich za darmo rzeczy. Bardzo dużo im pomagałem, dużo, dużo im robiłem, przez co później, parę lat później wrócili do mnie i powiedzieli, że teraz chcą na przykład zrobić redesign całej strony i pierwszą osobą, do której przyszli, to właśnie byłem ja, przez to, że czuli może jakiś taki dług wdzięczności trochę. Wielu designerów, nawet jak czytam te różne poradniki dla freelancerów, to śmieję się w środku, jeżeli czytam, kiedy opisują, jak traktować klientów, że na przykład ktoś chce wyjść ponad trochę scope pracy, ponad wymiar tej pracy, której się przewidziało, musisz liczyć klienta za każdą godzinę swojej pracy, nie trać, kiedy wysyłasz invoice do klienta, nie zapłaci ci w ciągu 5 dni, wyślij mu przypomnienie i dla mnie to jest zupełnie przeciwieństwo to, jak ja prowadzę swój biznes, w tym mój freelancing. Staram się być bardzo miły dla klientów, w dobrych relacjach. Wiem, że ktoś mi powie, że nie wiem, mój biznes, tracę na swoim biznesie, nie wygląda może profesjonalnie, ale kontrakty oczywiście podpisujemy, invoice'y są, wszystko jest, ale nie traktuję klientów <laughs> jakby to było jakieś, nie wiem, staram się jakoś bardzo do nich otwarcie podchodzić, jeżeli mają jakąś dodatkową przeróbkę, poproszę mnie o dodatkowy design, dodatkową stronę, to na tyle wyceniam projekt, żebym wiedział, że mogę później dorobić tych rzeczy, położyć taką wisienkę już na tym torcie i żeby byli tak zadowoleni, że dostali ponad więcej niż tego, co oczekiwali. I zawsze starałem się w ten sposób robić, nawet jest takie powiedzenie, że ludzie pracują z ludźmi, których lubią. I to bardzo dużo się sprawdza, nawet sam widzę teraz, kiedy zatrudniałem jakichś ludzi, to zatrudniałem ludzi, których lubiłem po prostu. Nawet jeżeli ktoś był lepszy, ale był arogancki, czy traktował mnie w jakiś tam arogancki sposób, no to odechciewa się pracować, prawda, z taką osobą. Nie wszystko chodzi tylko o pieniądze, o jakość pracy, też chcemy się dobrze czuć w swojej pracy, chcemy być szczęśliwi i dlatego wybieramy tych ludzi, których lubimy.
Dwa wnioski z rozmowy z Rafałem, które mogą Ci się przydać przy zdobywaniu pierwszych klientów. Pierwsza rzecz, określ dokładnie swoją niszę. W przypadku Rafała było to połączenie dwóch dziedzin, czyli WordPressa i marketingu. Jest sporo ludzi, którzy znają się na WordPressie, jest sporo takich, którzy znają się na marketingu, ale nie ma zbyt wielu osób, które łączą równocześnie kompetencje z obu tych dziedzin. Druga sprawa to jest podawanie marki albo nazwiska znanego klienta, dla którego pracowałeś przed otwarciem działalności. Jeżeli otwierasz swoją firmę, no to zwykle masz już jakieś doświadczenia w tej dziedzinie i jeżeli nawet są to doświadczenia, które zdobywałeś przed otwarciem swojej firmy, to fakt, że ty osobiście pracowałeś dla danego klienta, też może być twoim atutem. Cała rozmowa z Rafałem Tomalem o tym, jak zdobywać prestiżowych klientów w odcinku 320. No i całkiem możliwe, że dojdziesz do wniosku, że Rafał miał sporo szczęścia, bo udało mu się dostać do znanej firmy i to go później poniosło. Natomiast znana firma nie musi być wcale gwarancją tego, że ci się uda. Bo kolejna osoba, którą chcę ci przedstawić, Lidia Krawczyk, też pracowała dla znanej marki, dla dużej firmy w Holandii, ale w jej przypadku kompletnie to nie pomogło, dlatego że w firmie, w której pracowała, zajmowała się optymalizacją procesów wewnętrznych, a we własnej firmie chciała szkolić polskich przedsiębiorców, którzy rozpoczynali działalność w Holandii, więc de facto klientów musiała pozyskiwać zupełnie od zera. Jak to robiła? Posłuchaj.
Na początku to były reklamy na Facebooku, chociaż też część mojego już networkingu wcześniejszego, bo ja przez 2 lata tutaj w Holandii też udzielałam się w zarządzie Stowarzyszenia Polsko-Holenderskich Przedsiębiorców. To od początku zrobiłam, wydaje mi się mądrze, żeby od razu szukać różnych networkingów, gdzie no, mogę poznać innych przedsiębiorców i to były networkingi i takie polsko-holenderskie właśnie, gdzie było wielu polskich przedsiębiorców, ale też takie holenderskie, gdzie też brałam udział w spotkaniach, żeby właśnie poznać te realia też biznesu tutaj w Holandii. Więc stąd były jakieś tam kontakty, to była jedna strona, a druga rzecz to był Facebook. Ale już potem, powiedzmy, jak już przeprowadziłam te 2, 3, 4 szkolenia, za każdym razem zbierałam te ankiety, a te ankiety też bardzo szybko wprowadziłam sobie taki proces, to było na początku takie bardzo intuicyjne, teraz też polecam ten proces moim klientom, a też słyszałam właśnie, że kto do perfekcji doprowadził ten proces, to był Bartek Popiel, który mówił o tym na naszej konferencji. I Czyli proces zbierania rekomendacji klientów i pokazywania ich i wykorzystywania ich w sposób taki pozytywny, żeby jak najwięcej nowych klientów dowiedziało się o tym, jak dana usługa przebiegła. U mnie to było szkolenie. Czyli to był taki trzeci od razu nurt pozyskiwania klientów, czyli Facebook na pewno, networking dotychczasowy i trzeci już rekomendacje klientów, jak najszybciej mogłam to wykorzystać.
Okej, to teraz przypomnij sobie swoje pierwsze szkolenie, które poprowadziłaś jako twoja własna firma za pieniądze. Powiedz mi, czego ono dotyczyło i ile osób wzięło w nim udział?
Okej. To pierwsze szkolenie to jeszcze nie było to dla przedsiębiorców, tylko dla osób, które szukały pracy w Holandii, żeby powiedzmy znaleźć pracę w Holandii. To było, więc tam ja się dogadałam, że tak powiem, poszukałam takiej partnerki tutaj w Holandii, koleżanki, która jest doradcą personalnym, tak można powiedzieć, tak bardziej od strony HR się wywodziła. I żeśmy to szkolenie przeprowadziły razem i to miało być właśnie takie pokazanie, ok, jak powinno być wyglądać profesjonalne CV w Holandii, jak szukać pracy, jak pokazywać swoje silne strony, jak się przygotować do rozmowy o pracę tutaj w Holandii i tak dalej. Także od tej strony, więc to było to szkolenie całodzienne. I teraz uwaga, jeśli chodzi o liczbę uczestników, więc miałyśmy 3 płatnych <laughs> uczestników i 4 niepłatnych, bo stwierdziłyśmy, że musimy dopełnić salę, więc spośród tam jakichś znajomych znajomych znalazłyśmy jeszcze 4 osoby, które na to szkolenie nam się pokazały, żeby frekwencję nam podbić.
Aha.
Natomiast 3 osoby rzeczywiście zapłaciły za to szkolenie.
Jak słychać na przykładzie Lidii, początki naprawdę nie są łatwe. Czasami trzeba nawet obsadzić znajomych w roli statystów na szkoleniu. Więcej o przechodzeniu z korporacji na swoje Lidia opowiadała w 317 odcinku Małej Wielkiej Firmy. Jeżeli ten temat Cię interesuje, zapraszam do posłuchania. Trzy wnioski z tej rozmowy. Po pierwsze, reklama na Facebooku. Taka prosta rzecz, ale może Ci pomóc na początku zdobyć pierwszych klientów. Druga sprawa to jest pozyskiwanie rekomendacji już od startu, już od pierwszych klientów. Nawet jeżeli obsłużysz pierwszego klienta, poproś go o rekomendacje, bo de facto te rekomendacje na starcie są Ci najbardziej potrzebne. Nie czekaj z tym, aż rozwiniesz skrzydła. I jeszcze jedna rzecz to jest networking, czyli nawiązywanie znajomości z osobami z Twojej grupy docelowej. To nie znaczy, że musisz im od razu za każdym razem nachalnie sprzedawać. Wystarczy być w ich kręgu i dać im znać, że zajmujesz się tym, czym się zajmujesz.
Czasami, tak jak w przypadku Lidii, znajomi robią tłum na szkoleniu, a czasem wystarczy za ten tłum jedna osoba, byle odpowiednia. I taka jedna osoba pomogła zdobyć klientów Monice Serek. Monika robi świetne zdjęcia i zgarnia nagrody za swoje sesje ciążowe i noworodkowe, ale poza tym, że robi świetne zdjęcia, ma też sklep internetowy z akcesoriami dla fotografów, Lemon and Pearl Design. I wszystko zaczęło się od tego, że w 2013 roku zdjęcia Moniki zobaczyła słynna australijska fotografka Kelly Brown. I ta fotografka napisała do Moniki: hej, gdzie ty kupujesz te rzeczy, które wykorzystujesz w swoich sesjach? Sama je robię, odpisała Monika. I właśnie wtedy Kelly Brown podpowiedziała fotografce z Polski, żeby otworzyła sklep z akcesoriami dla innych fotografów.
Jako właśnie fotograf wiem, że obraz sprzedaje produkt. No i wtedy jeszcze Instagrama nie było, nie było influencerów, więc to były lata 2013. Ale wiedziałam, że to, co sprzedaję, to dobre zdjęcie. Na pewno dobre zdjęcie, więc znowu szybko zaczęłam działać. Zanim zaczęłam się w ogóle bać i zanim sobie pomyślałam, kurde, co ty robisz, Monika? Zaczęłam pisać do 10 najbardziej znanych fotografów na całym świecie, z każdego innego zakątku kraju, świata. I napisałam do nich, że cześć, nazywam się Monika Serek, specjalizuję się w fotografii noworodkowej, współpracuję już na dziś dzień z Kelly Brown, co też dało mi mega autentyczność i od razu już takie zaufanie. Spójrz, to są jej zdjęcia, bo też już miałam jej zdjęcia przygotowane z moich produktów, ponieważ co jakiś czas wysyłaliśmy jej paczkę za darmo, żeby ofotografowała i żebyśmy mieli piękne zdjęcia. No i że mam taki pomysł, czy chciałabyś z nami współpracować, tak? Będziemy wysyłali ci najnowsze projekty, dzięki temu będziesz od razu się wyróżniał na rynku, a ty podzielisz się z nami i swoją społecznością zdjęciami, które zrobisz z naszymi propsami. I powiem ci, to był taki moment, że na 10 wysłanych wiadomości, 8 wiadomości zwrotnych było ok, wchodzę to.
Wniosek z rozmowy z Moniką jest taki, że warto docierać do influencerów, że nawet jeden taki klient, nawet jeden taki kontakt może być potężną trampoliną dla twojego biznesu. I ten sklep internetowy Moniki, który był takim właściwie efektem ubocznym jej działalności fotograficznej, bardzo szybko stał się dla niej ważnym źródłem przychodów. Monika mówiła o tym więcej w 311 odcinku Małej Wielkiej Firmy. Byliśmy przy działalności artystycznej, no bo trudno inaczej powiedzieć o działalności fotografa. Teraz też będzie artysta, ale z zupełnie innej dziedziny, artysta od Excela. Michał Kowalczyk nie tylko uczy innych, jak analizować dane w Excelu, ale sam też to robi na własny użytek i doszedł do wniosku, że od początku działalności trzeba pojawiać się tam, gdzie jest twoja grupa docelowa. Ludzie, dla których znajomość Excela jest bardzo ważna i którym najbardziej może się przydać. Posłuchajmy, jak to robił w praktyce.
No przede wszystkim ja się pojawiam tam, gdzie powinienem się pojawiać, w sensie bardzo promuję swój fanpage w miejscach, w których jest moja grupa docelowa, czyli przede wszystkim gdzieś tam, wiesz, osoby, które chcą się tego Excela uczyć, związane z ekonomią, związane z pracą w biurze, studiujące kierunki, które gdzieś tam z tym Excelem są związane. No i wiesz, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, że ja rozwiązuję ich problem. W sensie ja tego, co uczę, nauczyłem się w praktyce, czyli ja siedziałem na pierwszej linii frontu i zderzałem się z tymi problemami na co dzień. Moja kariera, mimo że krótka, to było 5 stanowisk, od specjalistycznych po analityka, po menadżera, więc przekrój spory. Siedziałem po drugiej stronie stolika rekrutującego, sam zmieniałem też firmę, więc na kilku rozmowach kwalifikacyjnych byłem i to pozwoliło mi w dość krótkim czasie zebrać istotne doświadczenia. Druga sprawa, w obu firmach byłem, wiesz, tym gościem od Excela. W obu firmach pracowałem na open space przekraczającym 100 osób. Jak ktoś miał problem z Excelem, no to zgadnij, do kogo przychodził. Ja miałem taką markę własną momentalnie wyrobioną. W pierwszej firmie trochę mi to zajęło czasu, natomiast w drugiej tydzień zajęło mi, wiesz, dojście do sytuacji, w której ktoś mnie widzi na korytarzu, o, to jest ten gościu od Excela. Ja gościa pierwszy raz na oczy widzę, nawet nie wiem, jak ma na imię po tygodniu. Wiem, kto mnie ogląda, więc <laughs> wiem, gdzie szukać takich osób. No jeżeli są to studenci, którzy planują karierę w biurze, no to jacy to mogą być studenci? Najprościej, nie? Skąd ci studenci do mnie przyjdą?
Aha.
No nie, prawdopodobnie nie z ASP, nie? Prawdopodobnie nie, wiesz, moglibyśmy się zastanawiać, czy na przykład z AGH, nie? Z Akademii Górniczo-Hutniczej, jeżeli mówimy o Krakowie. Pewnie część tak, ale nie wszyscy, bo niektórzy będą twardymi inżynierami i Excel to dla nich takie trochę łe, nie? Wiesz, no takie case'y, nie? Uniwersytet Papieski czy Przyrodniczy, Jagielloński, może nie do końca, no ale na przykład ekonomiczny, no to już każdy w Polsce, nie? I to jest, wiesz,
No i dobra, i teraz wiesz, że studenci Uniwersytetu Ekonomicznego to jest twoja grupa docelowa i w jaki sposób ty ich szukasz, jak do nich idziesz?
no. Mhm. No wiesz, są grupy facebookowe, które zrzeszają takich studentów, nie?
Mhm.
Ja, wiesz, opieram biznes na Facebooku, więc najprzyjemniej dla Marka jest nie wychodzenie z tego ekosystemu. No i ja staram się grać według jego zasad, no jak na razie, na ten moment. Więc trzymam się mocno zasad Marka i szukam moich osób w gronie osób, które lubią Marka. Więc <laughs> szukam ich po prostu najzwyczajniej w świecie w przeglądarce, szukając grup, gdzie mogę ewentualnie gdzieś tam, wiesz, powiedzieć, hej, słuchajcie, jest fajny warsztat, może wam się tam coś, wiesz, coś wam się odmieni, może jeżeli wybieracie się do pracy, jeżeli macie jakiś egzamin z Excela, to może wam się to przyda. No i tak się gdzieś tam ta grupa powoli zlepia. Potem tak było na początku, no teraz już się zaczyna trochę viral, w sensie to się zlepia. Znajomy ogląda mojego live'a, dlatego robię live zresztą, bo on tutaj fajnie zasięg organiczny działa.
Mhm.
Znajomy ogląda live'a, no i a tu kliknę, bo fajne, obejrzę, ty fajnie gościu gada, no to go polajkuję, polecę go następnym, wiesz, ktoś kupi kurs, ktoś poleci. Często w grupach, ja mam w grupie takie dwa pytania, jednym z nich jest właśnie skąd o mnie wiesz. No to albo są to grupy, ale też często kolega mi powiedział, kolega w pracy mi powiedział, kolega na uczelni mi powiedział, widziałem u kolegi, wiesz, więc jakby marka się już, że tak powiem, powoli tak kształtuje, staje na nogi, że nie tylko posty gdzieś tam jakieś sponsorowane, co też jest jakąś częścią strategii od niedawna, ale też takie najnormalniej w świecie słowa osoby obok w biurku.
Cała rozmowa z Michałem Kowalczykiem w odcinku 250 Małej Wielkiej Firmy. Wnioski z tej rozmowy: po pierwsze oczywiście docieraj do grupy docelowej. Nie musisz docierać do wszystkich, nie wszyscy muszą cię znać. Skup się na tych, którzy prawdopodobnie będą chcieli coś od ciebie kupić. Druga sprawa to jest pomaganie ludziom i dzielenie się wartościowymi treściami, czyli po prostu content marketing, bo Michał też robi to od startu, dzieli się wiedzą i taka strategia na dłuższą metę sprawdza się świetnie. Ale kiedy masz nóż na gardle i musisz zarobić już teraz, to trzeba po prostu zacząć sprzedawać. Trzeba po prostu bardzo często zadzwonić do klienta z ofertą, <laughs> jakkolwiek przerażająco by to nie brzmiało. Da się to zrobić, są ludzie, którzy to robią i robią to dobrze. Posłuchaj, co ma do powiedzenia na temat zdobywania klientów przez telefon człowiek, który sam przeszedł drogę od telemarketera przez menedżera do właściciela call center. Karol Froń.
Jak ty słyszysz w telefonie, mówisz halo, po czym jest dzień dobry, z tej strony Janek Kowalski, firma XYZ, czy ja rozmawiam z osobą decyzyjną, to odpala ci się już ten trigger, to jest ten mechanizm, że ty już wiesz, kto to dzwoni, nie? Ty już wiesz, że to jest spam.
Tak.
A więc od razu pojawia się blokada, od razu pojawiają się wszystkie mechanizmy obronne typu nie mam czasu, nie potrzebuję, jestem na spotkaniu i tak dalej. Dlatego co trzeba zrobić? No przede wszystkim nie dzwonić tak jak telemarketer, czyli nie dać klientowi powodu, dla którego on mógłby cię wrzucić po 5 sekundach do worka spam. Czyli co konkretnie? Czyli traktować tego klienta jednego, do którego zadzwoniłeś, jako najważniejszego klienta, do którego dzwonisz, a nie jednego ze 100. Bo telemarketer ma cel, on ma wykonać dziennie x set połączeń, więc on nie może indywidualnie traktować każdego klienta, bo by nie zrobił celu. A więc on musi jechać maszynowo, żeby statystyka zagrała na jego korzyść.
Mhm.
Natomiast ty potraktuj klienta jak człowieka. A jak to zrobić? No ty sam bądź człowiekiem. Czyli jak ja dzwonię, bo ja często sobie sam biorę telefon i dzwonię, żeby nie wypaść z rytmu, więc jak ja dzwonię, to po prostu nie odgrywam roli telemarketera, chociaż mógłbym, bo robiłem to przez 2 lata i dalej prowadzę call center. Natomiast ja po prostu jestem człowiekiem, czyli dzień dobry. Z tej strony Karol Froń. Fajnie, że mi się udało do pana dodzwonić, mam dla pana bardzo ciekawą propozycję. No i dalej oczywiście mówię w zależności to, z czym dzwonię. Natomiast dbam o swój ton głosu, żeby on nie był hura optymistyczny, taki dzień dobry, z tej strony Karol Froń, nie? I tak dalej. Ale też od razu się dopasowuję do klienta i to jest ważna wskazówka. Jak słyszę, że odbiera starszy pan, stonowany, raczej typ analityka rzeczowego, opierającego się na faktach, nie dającego się ponosić emocjom, to ja też przyjmuję od razu taki ton po pierwszych sekundach. Jak słyszę młodego gościa, który odbiera i mówi, tak słucham, no to ja słyszę, że to jest młody, rześki, gibki biznesmen, który być może jest taką osobą emocjonalną, ekstrawertyczną, to ja też się do niego dopasowuję. Czyli pierwszy element, dopasować. Drugi element, mieć przygotowany mimo wszystko skrypt rozmowy, Ale skrypt rozmowy taki, który potrafi klienta zainteresować. Czyli my to nazywamy w branży takim hakiem na uwagę. Czyli mieć taką jakby ten wstęp tak napisany, żeby klient po tych pierwszych 5-10 sekundach nie miał ochoty rzucić telefonu, tylko miał ochotę zapytać: wow, panie Karolu, naprawdę? Jak pan to zrobi? I na przykład mogę się podzielić swoim wstępem. Każda branża oczywiście ma mieć swój wstęp. Ja mam taki. Dzień dobry, Karol Froń z tej strony. Proszę pana, kontaktuję się, ponieważ mam dla pana pewną możliwość, dzięki której w pana firmie podniosę sprzedaż nawet o 17% w ciągu 3 miesięcy. Możemy chwilę o tym porozmawiać? I to jest ten wstęp, który sprawia, że człowiek cokolwiek by nie robił, wiesz, siedzi w umowach, w papierach, jest na spotkaniu i tak dalej, nie zignoruje tego przekazu, ponieważ on jest ciekawy, jak ja to zrobię. A tym samym da mi swoje kolejne 2 minuty uwagi, w których ja już muszę go zainteresować tak konkretniej, żeby dał mi kolejne 5 minut albo 15 minut na spotkanie.
Dwa wnioski z rozmowy z Karolem. Po pierwsze, staraj się dopasować swój styl komunikacji do odbiorcy. To nie zawsze jest takie proste i oczywiste, ale można się tego nauczyć. Warto zwracać na to uwagę. Po drugie, postaraj się przyciągnąć uwagę swojego rozmówcy już w pierwszych sekundach rozmowy, bo bardzo często od tego zależy, czy ta rozmowa będzie miała ciąg dalszy, czy go nie będzie miała. Więcej wskazówek od Karola Fronia dotyczących zdobywania klientów przez telefon w 241 odcinku Małej Wielkiej Firmy. A podsumowując dzisiejszy odcinek, 10 sposobów na pozyskiwanie klientów, kiedy dopiero startujesz i nie masz jeszcze zbudowanej marki. 1. Określ dokładnie swoją niszę. 2. Mów o tym, dla kogo wcześniej pracowałeś, nawet przed otwarciem działalności. 3. Zainwestuj w reklamę. 4. Proś o rekomendacje klientów już od startu, już od pierwszych dni. 5. Nawiązuj znajomości z potencjalnymi klientami. 6. Docieraj do influencerów. 7. Skup się na działaniach kierowanych do Twojej grupy docelowej. 8. Dziel się wartościowymi treściami. 9. Dopasuj swój styl komunikacji do rozmówców. I 10. Skup się na korzyściach dla klienta. W ten sposób najłatwiej przyciągniesz ich uwagę. Linki do wszystkich odcinków cytowanych w tym odcinku oraz prezent do pobrania znajdziesz na malawielkafirma.pl/328, tak jak 328 odcinek podcastu. Na koniec zachęcam do subskrypcji Małej Wielkiej Firmy w Twojej ulubionej aplikacji z podcastami. Andrzej z Warszawy nie zasubskrybował i pewnej lipcowej niedzieli mało brakowało, żeby się roztrzaskał. Włącz subskrypcję, a nie przegapisz nowego odcinka Małej Wielkiej Firmy za 2 tygodnie. Trzymaj się, na razie.